Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Gawwik i mam tutaj dla was dwa odcinki jako Swooper, Impostor. Pierwszy był taki troszeczkę grany, jak widzicie, dwóch impostorów, 10 graczy, tak troszeczkę bardziej na luzie. I to jest bardzo krótki odcinek ze względu na to, że mówię, był grany dość na luzie. Tutaj komsy, sabotaż, o, jeszcze znikamy. O, bardzo ładna akcja, bardzo ładnie się udało. <laughs> O, tutaj już myślałem, że troszeczkę wpadnę, bo byłem pomiędzy dwoma graczami, ale udało się, bo poszło zgłoszenie, więc hura. No i mamy meeting.
A, transporter, okej.
Nie, ale on Stefek był ze mną, Stefek był ze mną, on był ze mną i nagle ciało się położyło, po prostu.
Stefek!
Ale Stefek nagle żyje, nie wiem, u mnie żyje.
Słuchaj, jak zarąbisty początek dowcipu. Idzie Stefek i nagle ciało.
Stefek, opowiedz mi, co tam się stało, byku.
No tak.
Mi coś tepło.
No tak, co ci zrobiło?
Coś mnie tepło do laba.
Jak ci tepło?
Tak.
A z kim tepło cię? Płocie?
Ja nie, a ktoś koło ciebie chyba.
No ale to przecież jest niebieskie ciało, o co?
A kto cię tepnął i gdzie?
Ja nie wiem, kto mnie tepnął, ale mnie tepnęło do laba.
Ale dlaczego mnie masz wrzucać?
No to zabiłeś Sasankę.
Ale ja nie zabiłem nikogo.
A co zrobiłeś z nią?
No ale jak ja mogłem zabić, jak Stefek, biegłem sobie ze Stefkiem, a Stefek nagle pojawia się jako ciało gdzieś indziej.
Ale że smoczka.
Nie wiem, skipnijcie to na serio, ja nic nie zrobiłem.
Znaczy dobra, to mogę dać skipa, ale...
Nie, ja nic nie zrobiłem, no.
Nie uda mi się.
Kompletnie nic nie zrobiłem, no.
Jak Stefek gada, że ty, to ty.
<laughs> Ale nic nie zrobiłem, no.
No właśnie.
Ale nie zabiłem Stefana, nic nie zrobiłem.
To za przypadek.
Nie wiem, no.
Przypadek.
Tak o, nagle mnie wszyscy wywalają. Śmiesznie.
Bo ty masz cheaty Wojtusia.
Ale tych tasków chyba nie za dużo jest trochę.
No i jak widzicie, udało się tutaj wygłosować. No wiadomo, że tutaj troszeczkę bardziej na luzie graliśmy. Dwóch impostorów wystarczyło zagłosować, no ale strzał jak najbardziej trafny, więc tutaj już mieliśmy czystą sytuację tak naprawdę do tego, żeby no co, wygrać. No i co, znowu moja ulubiona chyba taktyka, Swooper, duszek, pyk. I tutaj też dość fajna akcja wyszła, zresztą na meetingu powinniście tutaj usłyszeć, co tutaj Tomek nam powie.
No może z 2 sekundy, bo przyszedłem, bo przy komsach byłem z turetem i ten żył, ja sobie włączyłem, żeby zacząć to robić, włączyłem i patrzę, nagle nie żyje.
I mo Hornet.
Mówisz? No to dobrze.
Tak, Stefek.
Nie, Hornetem ja byłem ciągle w labie.
Nie wiem, może super był albo coś, nie wiem.
Stefek, widziałeś Horneta, który tam coś robił? Coś dziabał?
Ja z Hornetem od początku rundy się trzymałem, pobiegliśmy do laba, on robił teleskop. Ja tylko zrobiłem i
Dobra.
Nie, ale mnie z nim tepnął.
dosłownie musiało go tepnąć i...
Jezus.
No.
Ale stary, migało mi teraz. Migało mi. To kto był obok ciebie na końcu?
No to się z tobą tepnąłem, ale akurat jak mignęło, to był report akurat.
No to Hornet jak mignęło ci.
No mówię ci, że jak było zgłoszenie, to mi mignęło akurat w czasie zgłoszenia.
No ty słyszysz, że mu mignęło. Mignęło mu. A wiesz, jak miga, to co się dzieje? No to nie, no to możemy skipnąć jeszcze. Ale uważajcie, bo mruga Hornet, nie? Mocno. Ja też dam skipę.
Na niebiesko.
No,
To jest ten, to jest SCP.
No zieloną mrugasz, Hornet.
Jak on miga za szybko, to to jest ewidentny ten, oni, nie?
Okej, no i co tutaj się więcej działo? Jak widać, nic więcej się tutaj nie działo. I co? Praktycznie co? No niestety super nie może wentować. Ale cóż, już tam była jakaś dekontaminacja, więc pyk i koniec pierwszej gry, udało się wygrać. I mamy tutaj, będziemy mieli za niedługo drugą gierkę jako Swooperem i tu już będzie gierka, jakby to powiedzieć, bardziej taka poważniejsza, na takich bardziej normalnych zasadach, dłuższa, w większym składzie, więc tu już troszeczkę poziom trudności jak najbardziej podniesiony. Tutaj tak naprawdę troszeczkę szukałem akcji, niestety jako grając tym Swooperem ciągle zapominam, że nie mogę wentować. I tutaj taką koncepcją moją było, że w labie było dość duże zestawienie osób, więc chciałem poszukać okazji tutaj w laboratorium, przejść przez specimena i nie pamiętam, czy mi się udało, no ale takiego pomysłu miałem, tylko no niestety tutaj już ktoś mnie minął, więc nie udało się nic zrobić w pierwszej rundzie. Niestety.
Ty no, Stefek.
A ty Krychak?
<laughs> Coś ci nie zadziałało.
Co?
Cheaty mu nie pomogły?
No, cheaty internetowe mu nie pomogły tym razem.
Znaczy, nie, Znaczy nie, ale wyobraź sobie, że to że nie
XD.
Ty nie zabiłeś, to? Mhm. Ciało upadało obok ciebie, znaczy... no.
Właśnie ono już leżało. Ja tak sobie
A przypadkiem się nie mijałem przed chwilą
A ja mam takie pytanie, Krychak, gdzie jest to ciało?
W elektryku. Znaczy obok tego kablów.
Blisko kamer,
Blisko kamer. Ej, dobra, takie pytanie, kto był ze mną na śmieciach teraz przed chwilą?
Ja i Gruba.
Duży i... Duży, Stefek duży i kto?
Manteno.
Ja na pewno doszła na kabelki przy tobie.
No to ty duży i kto? I Manteno.
No Manteno jest gruby. Chyba.
No to grubym jest clear, grubym jest... Kto jest w końcu?
Manteno jest chyba.
Zielony gruby.
Nie no, Stefek jest.
Zielony jest gruby.
Aha, no to ten, Manteno, to kogo mijaliśmy w tego, w O2? Powiedz mi.
No mnie. Ja tam
No to ty jesteś zły.
Lecisz.
No Stefek zabił, cheaty mu nie pomogły.
No,
Internet ziemniaka.
No to Stefek jest zły. Sam się przyznał.
Ja bym zeskipował i poczekał, to co przyniesie los.
Gruby jest hardclearem, pamiętajcie, do końca gry.
Ja bym powiedziała tak, na Stefka akurat mieliśmy głosować już kilkukrotnie, za każdym razem czekaliśmy i za każdym razem niesłusznie.
Pamiętaj, że
To może tym razem nie czekajmy.
Okej, Chipsek drugi impostor.
Czekajmy.
I też będzie niesłusznie.
Ja
Jak coś, gruby jest czysty do końca gry.
Nie, zostawcie Akurat Chipska zostawcie w spokoju.
Powiem wam, że trochę sobie poczekacie z taskami.
Stefek, że Rudego zabiłeś, dobrze.
Przestań, Danix.
No, wybacz. Nie zabiję, tylko sobie przybiegłem sobie.
Rudy do klaty, znaczy co?
Nie chcę komentować, bo to wyjdzie na rasizm po prostu.
Rzucił mu bombę i wybuchł.
Nie, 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 ale bez takich.
Rzucił mu bombę i poleciał.
Z Grubaskiem do O2. Po drodze już kilkakrotnie spotkałem Krychaka.
Gdzie Krychaka mijałeś na przykład?
No, na przykład schodził na dół z nami, z naszą trójką, później on poszedł do góry, jak się światło zgasło, poszedł do góry i ja się z nim dosłownie spotykałem przy tym ciele.
Okej.
Ja przybiegłem do ciała, stanąłem tam sekundę, chciałem zobaczyć, kto tam przybiega, nadchodzi. Od was od dołu patrzy, chciałem zobaczyć też sobie, czy wy nie biegniecie. Akurat przyszedł Krychak, przyszedł Chipsek i wziął i zgłosił. Krychak.
Tylko ja mam takie pytanie do Mantena, bo tam dwie osoby były w tym O2. Kto jeszcze był? Manteno.
Są zgaszone komsy.
Jak te kabelki robiłeś, co nie?
Pamiętam, to byłeś ty i Stefan chyba.
Nie, jeszcze jedna osoba była, która wbiegła do tego. Bo teraz nie wiem, kurde, jakby ci to powiedzieć.
Po polsku.
Po polsku, no właśnie.
Po śląsku, po śląsku.
Pewnie i tak wylecę.
Synek, mów.
Pewnie i tak wylecę teraz.
Bo nas tam czterech było, Manteno. Ty byłeś.
Druga barista.
Jeszcze dwie osoby były oprócz nas.
No ja byłem, ale teraz ja wylecę zresztą niesłusznie.
No ty wylecisz. Pytanie właśnie, czy ty jesteś ten słuszny, czy ten niesłuszny.
Właśnie niesłuszny.
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
No,
No to ciekawie, zobaczymy.
On zawsze jest niesłuszny.
Tapecie go nie chceć. No spalić go tam do
To będzie Jester, bo my przegraliśmy wszystko.
Chodź na Stefana.
Miało być tak ciekawie, powiem.
Aha, no super.
Orakle, nienawidzę cię serdecznie.
Masz szczęście.
Dlaczego Stefan w ogóle poszły na niego głosy, nie do końca rozumiem tutaj sytuację, ale jak widzicie, początek gry i już było ciężko. Było ciężko, bo praktycznie tylko jedno ciało, mi się nie udało nic zrobić. No czasami takie gry są, no i tutaj oskarżenie na Stefana poszło. No ale Orakle niestety, oczywiście dla mnie niestety go uratował, no i wleciał przycisk. Niestety.
Nie no, wywalmy go. Wywalmy go.
Drugie podejście Orakla?
Wywalmy. Orakle go pomógł, ale teraz mu nie pomoże.
Orakle, masz grzech już gwarantowany.
A co jeśli tutaj jest egza?
Są tylko Nie, w tym momencie są tylko
Chipsek wątpię, że ex jak coś.
Są trzy osoby, moment, dobrze, nie, cztery osoby, które mogą być oraklem.
Ale co ci to da?
Z czego dwie z nich to mnie najeżdżają.
Satysfakcję.
A trzecia siedziała cicho.
Bo chcę strzelić, bo Orakla znaczy co?
To co, ryzykujemy w tego Stefana?
No.
A wyrzucamy go.
No dobrze.
Godzina Stefana.
Cheatera.
Idźcie w pieron.
22:26.
W pieron.
Fresku, Turet, Asira, zagłosujcie, bo już wszyscy walnęli.
Ja wam powiem, że
Tak.
Turet awczy.
Tam, bez strzelania.
Bola.
Turet awczy.
On nie może strzelać.
Mogą się fajnie bawić.
Ale Turet może.
Aha.
Ale Turet awczy.
Dzięki mojej roli mogą się fajnie zabawić z pewnym
Cebula poszła spanko.
Cebula śpi.
O.
Czy teraz było warto, jak i tak by wyleciał? Szkoda prosecuta, ale okej.
Już wstałem.
Trochę szkoda.
No.
No.
No nie mogę.
No bo ten Orakle.
Na ile jest przepraszam bardzo. Skarga do Tureta.
No jak widzieliście tutaj Oracle znowu uratował, znaczy Oracle to jest taka ciężka rola, że jak zrobicie błąd i dacie ochronę nie tej osobie co trzeba, to później ciężko zdjąć tą ochronę, bo musicie nie raz poczekać, aż minie wam cooldown, a dwa tak naprawdę musicie dać ochronę drugiej innej osobie, która musi obok was być. Będziecie gonić jakąś osobę, to będziecie oskarżani, więc ciężko, ciężko, ciężko. Czemu tutaj jakiegoś dubla nie zrobiliśmy? Nie wiem, trochę zepsuliśmy tutaj z chipskiem, ale znowu mało ciał, mało, ciężko.
Ciało na admin panelu.
O, widzicie? Tym razem to nie ja.
Takie pytanie, próbujemy dalej Stefana, miejąc nadzieję, że ten Oracle go zmienił, czy nie bardzo?
Mam nadzieję, że Oracle już nie żyje, żeby go nie obronił w teorii.
Ale mi się wydaje, Mi się wydaje, że jeszcze...
jak Oracle żyje, to cały czas.
Po kolei.
Żyje prawdopodobnie.
Gdyby Oracle nie żył, to by pisało, jaką mam rolę. W sensie...
Przynależność.
Kategoria.
Dokładnie.
Jeżeli Oracle żyje, to Stefek tak przeżyje no, teraz na głosowanie, więc
Też Oracle bo ma 30 sekund cooldownu, no to może zmienić.
tak.
No niby tak, no ale nie wiem, czy 30 sekund minęło.
W każdym razie, w tym momencie jestem w labie, a ciało mówicie, że jest w...
Adminie.
Ja tam byłem z dwoma osobami.
W labie byłeś, tak?
No tam cztery osoby chyba były w labie.
No, jedna osoba weszła do górnej dekontaminacji, jak weszła.
Dwie osoby.
Ja z Danixem.
Tak.
No to ty za Nixem to został na zewnątrz kto? Turet? Nie.
Co, gdzie ja?
Nie, Fire Guys został na zewnątrz. To...
Tak, Fire Guys został.
Ale co ja?
W labie.
Znaczy w labie.
Mówię, że może...
No, byłem w labie, tak, obok Stefana zaraz.
No. Dobra, to nasza czwórka jest czysta z tego killa. Venqu gdzieś był.
No właśnie, ja bym chciał zapytać, kto był przed komsami, przed wejściem ze mną.
W sensie tam gdzieś śmieci, czy gdzie?
Nie, do uploada wbiegałem, tam do góry, do komsów.
A to nie.
Pomiędzy komsami a weaponsami jedna osoba stała tak jakby na awku. Kto to był?
Ja, Morris.
Morris.
Morris to był.
A, tak, był to Morris, a
To on jest lekko sus. Ogólnie, może być, ale nie musi.
To dobiegł do ciebie z tego admina?
Nie, nie, nie.
A porównując do tego, bo w sumie też to widziałem, że on tam stał, teraz Mi się przypomniało, że ty tam byłeś, to jeszcze ja, Chipsek i chyba ktoś jeszcze, nie wiem czy nie Manteo, albo ktoś inny, mogę się mylić.
no.
Ja, Kresku jeszcze.
Pudzian niebieski.
Ale nie, ktoś jeszcze z nami wchodził o dwa.
No to ja.
A, okej.
A Krycha, gdzie ty skończyłeś rundę? Weź powiedz.
W specymenie.
A co ty tam weszłeś z tym Danixem, ta?
Ja weszłem za Inksem, ale nie doszliśmy do...
Hornet szedł. Hornet szedł, był ze mną.
Ale nie doszliśmy do tego miejsca z statkami. Specimenia.
No to możliwe, że on zabił i poszedł do Specimen Rooma?
Możliwe, ale to nie w stylu Krychaka, żeby...
Aby uciekł.
Tego Stefka musimy wywalić w końcu. Ja nie wiem, czy nam się uda, czy nie, ale no bez jaj.
Ale nie wywalicie go teraz.
Szczerze mówiąc?
Obojętne ty, bo nie wywalicie go, bo nie zginął.
No to Morisa mogliśmy w sumie.
Pozwólcie w fajnej zabawie to...
Ale zobaczymy.
No nie zobaczycie,
Znowu Oracle. Znowu. To jest pewne.
No tak,
Oracle, masz umrzeć natychmiast.
Oracle do bana.
A tak w ogóle na ile jest to ustawione?
może, Nie, generalnie to musicie dać czas, 30 sekund.
W sensie musi zmienić Oracle po prostu.
Wiecie, to ma też swój plus i minus ta sytuacja z Oraklem w tej grze. Plus jest taki, że ekipa bardzo się skupia, Orakle musisz umrzeć. Jesteś bły, niedobry, rozmawianie o sprawach technicznych. Więc to dla nas impostorów ma jakiś tam swój plusik. No i tutaj sytuacja taka, że No i Stefek tutaj był. I ekipa go chyba nie trzaśnie. Więc tutaj, chociaż on mógł też tego tutaj nie widzieć, ale widzicie, no ja troszeczkę nie miałem co zrobić, więc ciężko, bo nie mogłem uciec wentem, więc granie głupca.
Okej, na wstępie mam informację, która może was troszkę zaskoczyć, ale no. To później.
Ja chyba wiem co nawet.
Dobra, Krychak.
Ja mam bardzo ciekawe info, ale na początku Krychak powie coś.
Jakby ja wiem, kto jest weteranem, nie będę nic mówił, Stefek se zginął dobrze. No. Chciałem zrobić przycisk, bo myślałem, że będzie dalej żył, ale nie żyje. To dobrze.
Okej, czyli to tyle?
Dobrze, ja mam takie pytanie. Ktoś się przyzna, z kim nie tepło? Cisza. Okej.
Okej, spytam tak. Venqu, byłeś przed chwilą pod O2?
Tak. Ktoś ze mną był, to ty byłeś?
Możliwe. A wiesz czemu?
A kto się w moje miejsce tepnął? Bo to ma sens, no teraz to jest ważne, kto się w moje miejsce tepnął?
Możliwe, że Morris, ale on mógł zginąć.
Ale czekaj, to ty byłeś tą osobą, która była tam wyżej, tak?
No nie.
Obok...
Venqu, ale gdzie ty byłeś?
No ja byłem obok pod O2, ale tam był jeszcze ktoś i kogoś w moje miejsce tepło i ta osoba jest zabójcą.
A to nie był Fire Guy?
No właśnie nie wiem.
Ja mam informację o Venqu, ale to później powiem.
Fire Guy był w O2 i był jeszcze ktoś.
Nie wiem, tak.
Nie wiem kto.
Osobę, którą tepło, jest zabójcą. Generalnie ze mną, 100%. Tylko nie wiem, kogo tepło tam. A tam ktoś był, tylko ta osoba nie chce powiedzieć.
Dobra, transporter, poświęć się. Nie no, nie rób tego, żartowałem.
Coś czego spytam, czy...
Może impostorzy to są.
tak, Mamy Morflinga, moi drodzy, ale nie mówię na razie kto, bo ja wiem, kto to jest, tylko czy ta osoba wie, to nie wiem.
Tylko że Doomsayer czy coś.
Dobra, zapytam o lokalizację. Może tak, Gawwik, gdzie skończyłeś? Ostatnia lokalizacja.
Security na kamerach siedzę.
Dobra, Danix?
Ja jestem adminie, goniłem sobie Hornikika chyba.
Dobra, Kresku?
Jestem w ofisie.
Turet?
Z Hornetem przed drzwiami do elektryka.
To wy nie. Żelek?
Ja jestem na wejściu do laba i niedawno się miałem z Hornetem w ofisie.
To nie, Fire? Okej.
Korytarz między elektrykiem a O2.
Krychak, gdzie ty jesteś?
No, w O2.
No to ty byłeś ze mną w końcu, czy kto był ze mną?
Nie wiem, czy byłem.
Dobra, czekaj dalej. Hornet? Hornet, gdzie był?
No, przed wejściem do elektryka.
Okej, Chipsek?
Obok komsów.
I Manteno?
Drzewko O2.
No to Krychak kogo tepło za mnie?
No mówię, był Fire Guy tam i jeszcze ktoś.
No to Fire Guy jest złym.
Ale jeszcze jak Krychak?
A teraz powiem coś kontraatakowego. Otóż w Venqu widziałem, jak się zamieniasz w Krychaka.
Ja proponuję jeszcze skipa i zobaczyć, czy Stefan był impostorem.
Venqu zamienił się w Krychaka?
Nie wiem, czy może...
Fire Guy jest złym. Serio.
To wtedy
Czyli co, Venqu gra glitcha?
To wytłumacz, jak przypadkiem zapomniałem się wyciszyć i słuchać było jakieś taski.
No,
Ja ci gadam, że kogoś transportnęło.
No naprawdę!
Help.
Bez kitu robił asteroidki przecież i było słychać.
A.
Ale to tak nie gramy, no.
To
No i tutaj Oracle znowu nam się pokazał. Ale tak, nie grajmy tak, że nie wiem, w mikrofonie macie jakiś przegłos i mówicie, o, on jest czysty, bo robi asteroidki i jest dźwięk. No, nie wiem, no dla mnie to zabiera troszeczkę frajdy i fanu z gry, jeżeli wykorzystujemy takie rzeczy, tak. Dobrze, i tam był Wielkolud, mamy Danixa, mamy pana Venqa i też, no, gra jest taka o tyle ciężka, że naprawdę nie mam możliwości zabić, bo ciągle kogoś tutaj widzę. Mogłem czysto teoretycznie poczekać w tym deko. O, ale widzicie, transporter. No bardzo ciężka, bardzo ciężka gra. Znaczy nie, to był Escapist akurat, bo do Venta nas przyniosło. Tak, to był Escapist. No bo to no, zabił i kolega potrzebował uciec.
Na wejściu do admina od góry było ciało chyba Forgeja. Nie wiem, ja wszedłem do admina od lewej strony, nic nie wiem.
Venqu, też się mnie przestraszyłeś?
Czekaj, czekaj. Gdzie ty byłeś, Danix?
No ty, w elektrykalu byliśmy.
Gdzie, w którym miejscu?
No jak światło chcieliśmy naprawić, no.
Na światłach? Okej.
Ja się przestraszyłem ciebie, a ty mnie.
Ja się też wystraszyłem, tak.
Ja spierdzielałem, gdzie pieprz rośnie.
A czekaj, Kresku, bo ty miałeś, czekaj jeszcze raz, gdzie jest ciało, bo ja ciebie nie skumałem teraz.
Na wejściu do admina od góry.
Wejściu do admina. Cholera. Był disperser, ciężko będzie powiedzieć kto. Ale cały czas jest podejrzany ten, jak on się nazywa, ten co...
Bo ja coś wiem.
No mów.
Danix.
Mhm.
Co zrobiłeś w tej grze?
To znaczy? No chwilę się, byłem w labie z Wękiem.
movement.
No to tak, byłem chwilę z Wękiem w labie i później jak światła zniknęły, to poszedłem do elektrykala i się z Wękiem przestraszyłem. I później sobie poszedłem w stronę dołu, jestem koło komunikacji.
Nie zdążyłem do admina dobiec.
Dobra, Venqu, potwierdzasz to?
Czekaj, kurde.
No w elektrykalu.
No byłem z tobą, tak.
No. I w labie też byliśmy razem.
Potwierdzam go, no.
Dobra, to jak tak, to tego. To nie mamy jednego zabójcy.
No. No to by się zgadzało, że Fire był tym zabójcą, co mnie tepło wtedy, tak mówię, bo to movementowo pasuje.
Nie, nie Fire, nie Fire.
Jak nie? Na pewno on.
On nie jest akurat.
Ja mam pytanie.
Ale on nie żyje. On musiał być.
On nie był.
Kogo tepło w tej rundzie?
Mnie z kimś.
Tepło? W sensie, że transporter, nie disperser, transporter.
Dispenser był, bo mnie też tepło.
Ale posłuchajcie, posłuchajcie, posłuchajcie,
Dispenser był teraz Chipsek akurat.
Nie o to mi chodzi.
posłuchajcie. Posłuchajcie, dobra, Chipsek, ja mogę, bo mnie tepło z elektryka do laba, potem z laba do lewego wenta przy reaktorze. Czyli był transporter i potem dispenser.
Tak, dokładnie.
No to ja prędzej mówiłem, że jest transporter, bo mnie tepnęło z zabójcą, nie? I to jest Fire był zabójcą w takim razie, jak tam był wyżej Krychak.
Ale teraz w tej rundzie.
W tej rundzie musiał być Turet on, serio.
To nie był Fire. On nie może być raczej.
Ale czemu nie może być?
No, tego ci nie mogę powiedzieć.
Ja nie wiem, ja jestem survivorem, mam... Mnie to rybka.
No to co, na razie skipujemy.
Okej.
Powinno być mniej, zobaczycie.
No, nie powinno być zabójcy teraz.
Powinien być jeden. Jeden powinien być chyba.
Biedny Krychak.
Czemu na mnie?
<laughs>
Ja wyjaśniam ludzi na czacie.
<laughs>
I nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tutaj ekipa nie ogarnęła sytuacji. Mamy trzech impostorów, wcześniej mogliśmy mieć potencjalnie trzech impostorów. Jest 9 osób, tak, więc naprawdę jakiś bardzo fajny triple kill. I gra jest wygrana pomimo sennego początku. Ja już tutaj przykampiłem się przy przycisku. No wiadomo, no to już sytuacja jest taka, że wiadomo, co poleci. Oczywiście nie miałem pewności, że moi impostorzy załapią, no ale tutaj już chciałem tak naprawdę Venqa zabić. No i dokładnie to zrobiłem. Słup i uciekamy, bo dlaczego nie? Ale no chyba moi impostorzy tutaj no co, no podłapali sytuację, bo gra się zaraz skończy, udało się wygrać. Jednak mimo wszystko no była ta gra ciężka, bardzo zachowawcza. A Was proszę o zostawienie łapki w górę, subskrypcję, jakiegoś miłego komentarza.